Witam. Dziękuję za otrzymane od Państwa pytania. Wybrałem dwa z nich. Pytanie numer jeden. Czy istnieje jakaś książka, która opisuje losy świata? Coś jak na przykład Księga Urantii, ale z większą dozą prawdy. Moja odpowiedź. Tak naprawdę tego nie można opisać w formie, która byłaby zrozumiała dla wszystkich. Głównym powodem jest brak języka przekazu, który by na to pozwolił. W tak zwanych wyższych wymiarach formą komunikacji jest telepatia oparta na indywidualnym poziomie energetycznym danej istoty. Na Ziemi jest wiele języków, form widzenia, obrazów, świadomości. Jednak wszystko to jest zbyt niedoskonałe, by móc opisać, przybliżyć ludzkim, materialnym językiem wielowymiarowość innych światów. Mózg ludzki, ogólna struktura człowieka nie posiada tej możliwości, jaką jest wielowymiarowość innych form przekazu, komunikacji w innych światach. Podsumowując, książka opisująca losy świata nie istnieje, nie może istnieć, ponieważ świat jest nie tylko materialny. Pytanie numer dwa. To jak zaspokoić ciekawość? Zdaję sobie sprawę, że wszystko jest obarczone błędami, pisze autor pytania, ale ciężko już gdzieś dowiedzieć się, bo mało co jest mnie w stanie zaskoczyć, bo już dużą część internetu przeszperałem, przeglądałem i większość się powtarza. A to, co oglądam, coraz bardziej drażni mnie niż ciekawi, gdy słyszę, jak ciągle energia Ziemi wzrasta i ludzkość już prawie uwolniła się od złych sił i tak dalej, i tak dalej. Koniec cytatu. Moja odpowiedź. Jeżeli pozwolimy sobie na weryfikację, sprawdzanie, przesianie otrzymywanych informacji z wszelkich źródeł, czyli mamy odwagę mieć własne zdanie, własne myśli, to otrzymamy aktualny obraz świata na dziś, w tu i teraz. To z kolei uzupełnia, odrzuca określone informacje i kształtuje naszą świadomość. Głównym elementem naszego działania, mającego na celu poznanie tego czegoś nowego, innego, jest doznanie, czyli duchowa aktywność, uczucia. Są one źródłem i jednocześnie narzędziem dla odkrywania, poznania siebie, nowych dróg, nowych odpowiedzi i nowych pytań. Wciąż nowy egzamin dojrzałości, każdego dnia na nowo.
Wszystko jest, nie ma nic. Jestem, nie ma mnie. Miłość, co to jest? Słów tysiące, znaki serc. Może jednak jeszcze więcej za tym kryje się. Życie w teraz, tu. Są pytania, odpowiedzi pełen świat. Widzę, czuję, dziś już dalej jestem. Wciąż i wciąż mgła przejaśnia się.
Dziękuję za uwagę i zapraszam na następny odcinek Okrucha. Dziękuję bardzo.